Idziemy zobaczyć, czy nasza plaża jest wolna. Chwila prawdy. Piotrek nie wierzę. <laughs> Jesteśmy w małej dubie i nasza prywatna plaża jest wolna. Specjalnie przyjechaliśmy. Tak nam się spodobało. Ale super! Pięknie. I pogoda się jaka zrobiła. Ja już popływałam. Piotrek pływa. Wszedł chwilę po mnie. Fajna woda.
Fajna, dzisiaj jest chłodniejsza.
Troszkę chłodniejsza niż wczoraj.
Widać, że wiaterek wieje i się fale lekkie robią.
Ale jest bardzo miło.
Także nadciąga jakaś burza czy coś takiego.
Będzie coś. O, słyszycie? Wieje. O, po drzewku widać. Także coś będzie, ale my jutro rano wyjeżdżamy. Więc nam to w sumie nie przeszkadza. Jeszcze noclegu nie mamy. Cały czas się zastanawiamy, czy spać w Chorwacji, czy nocować bardziej na Węgrzech. Zobaczymy. Nawet nie mamy trasy jeszcze, a przypominam, że jedziemy do Polski bezpośrednio stąd.
To pierwszy przyjeżdżam, ale nie doszedł.
Nie doszedł. No nie spodziewał się, że ktoś tutaj tak się zakamuflował, jak to ty dzisiaj.
Ja wczoraj znowu wziąłem tych ślepaków.
Tak? Trzeba było krzyczeć. For me, for me, two for me. Zarobiłby. Ma pecha.
Nie doszedł.
Także ta plaża jest idealna dla nas, bo możemy spokojnie tutaj nagrywać. I pewnie zaraz postawię kamerkę na statywie, bo chcę wam coś ciekawego powiedzieć, co się nam dzisiaj przytrafiło. Ale to zaraz.
Nie chcę Bałtyk, ale wchodzę.
A więc chillujemy sobie, plażing mamy odpowiedni. Cieszę się bardzo, że tutaj przyjechaliśmy. O, ale super! Bo jak widzieliście, w Baszka Woda tłumy są dzisiaj. No nie jest tak jak w lipcu, ale mimo wszystko jest ludzi <laughs> bardzo dużo tam.
Tak, tam
Mówiłam, że coś pokażę, co nam się przydarzyło po drodze. A mianowicie spotkaliśmy widza na stacji benzynowej, co prawda. <laughs> Tak wyszło, jak wyszło. Nie byłam może odpowiednio ubrana, <laughs> tylko taki plażing smażing, bo jechaliśmy na plażę.
plażowo.
Nie to co ostatnio w Makarskiej, prawda, że można było się przygotować do spotkania, ale cieszymy się bardzo, było bardzo sympatycznie.
Tak, tak. Tak.
Także chyba pokażę teraz.
Tak, tak.
Tak, to popatrzcie sami.
Witamy, co za piękne spotkanie na stacji benzynowej. Już koledze Piotrowi mówiłem, że dzięki waszym materiałom zdecydowaliśmy się przyjechać do tego pięknego kraju. Jesteśmy bardzo zadowoleni.
Bardzo nam miło.
Pozdrawiam. Pozdrawiam całą rodzinkę, która jest w Polsce.
Miło poznać.
Zaraz startujemy do domku, akurat tankuję samochód, ale fajnie było was poznać.
Cieszymy się bardzo i fajnie, że możemy pokazać, że można przyjechać, inspirować, także
Cieszymy się bardzo, bardzo miłe takie spotkanie. Że inspirujemy innych.
Na pewno, to dużo daje.
jest to budujące.
Dużo dają takie informacje, łatwiej się poruszać i spokojniej człowiek może zajrzeć się, posilić taką informacją. Naprawdę jest fajnie. Robicie dobrą robotę.
Fajnie.
Dziękujemy bardzo.
Dziękuję bardzo.
Super.
Dzięki, Tomek.
Szerokiej drogi przede wszystkim.
No.
Nie?
Tomek, pozdrawiamy Cię, pozdrawiamy Twoją rodzinę.
Tak, pozdrawiamy.
Mamy nadzieję, że wszystko ok.
I mamy nadzieję, że żona zaskoczona, <laughs>
Tak, i że szczęśliwie dotarliście do domu.
że nie powiedziałeś jej, że <laughs> nas spotkałeś i jest w małym szoku. Także pozdrawiamy żonę serdecznie.
Pozdrawiamy.
<laughs> Bardzo miłe spotkanie. No i fajnie, że przyjechaliście dzięki nam. To jest tak motywujące i buduje nas dodatnio.
Tak, tak. Właśnie wczoraj spotkaliśmy pana Wojtka, tak?
Tak, Wojtek.
Wczoraj spotkaliśmy pana Wojtka i pan Wojtek pytał się, po co to robimy. I właśnie dlatego, żeby każdy z was mógł sobie zobaczyć, jak to wygląda, jak się przemieszczać, gdzie zaparkować, jak szukać kwatery, gdzie kupić dobre wino, tak, gdzie dobrze zjeść, czy warto iść do tej restauracji, czy nie.
Jakie są ceny? Tak.
Także, bo ostatnio byliśmy na rybie,
W klacie rybnej.
nie, przepraszam. Ostatnio byliśmy na zupce i ja wziąłem zupkę rybną i to była katastrofa.
Mhm. I grane.
Tak, tak, katastrofa, to była normalnie katastrofa. Zupa dobrze smakowała sama w sobie, w smaku była dobra, ale to był odrobina ryżu z częściami ryby, także nie było nic i sama woda i 5,90 to coś takiego.
Mhm. Tak.
Także
Także to nie było dobre.
tam nie polecamy.
Mhm. Moja pomidorowa była w miarę. Nie mogę powiedzieć, że była niedobra, ale czy warta swojej ceny? <laughs> Sami ocencie.
No właśnie ta ryba w smaku, rybna zupa była dobra sama w sobie, ale
No, sama woda po prostu.
no sama woda, no sama woda.
No, nie była treściwa, jednak no fajnie było, jakby coś tam było więcej w tej zupie.
Tak, samo ten ryż, ja lubię ryż, jak jest, ma konsystencję taką w całości, a ten ryż był taki popękany, jakby był źle ugotowany, prawda, no, rozgotowany.
Rozgotowany. Mhm. Rozgotowany. Jak za długo się gotuje ryż, to on tak pęka.
Tak, tak, i on taki był właśnie popękany.
Tak, to prawda.
Ja takiego ryżu już nie lubię.
No, tak.
Także no, na tym wszystkim polega nam kanał, że chcemy wam dużo pokazać, no i chcemy, żebyście się cieszyli razem z nami i zwiedzali.
Tak.
I przeżywali razem z nami nasze perypetie, bo zawsze coś się dzieje.
Bardzo nam miło. I takie spotkania są naprawdę bardzo miłe i budujące, motywujące do dalszej takiej pracy, działania, abyśmy wam więcej pokazywali. Także podchodźcie do nas, aby przywieźć piątkę, tak.
Tak, tak, jak widzicie, poznajecie nas, to spokojnie, spokojnie podchodźcie do nas.
No, <laughs> nie wstydźcie się, nie szepcie.
Także nie gryziemy.
<laughs> Zauważyliśmy takie różne też były.
<laughs> No.
<laughs> Także spokojnie. Nie gryziemy, tak jak Piotrek mówi.
Tak.
A czasem można i foto sobie wspólne zrobić, czy nagranie. A jeżeli nie chcecie, to oczywiście nie, uszanujemy to jak najbardziej.
No trochę. I też możemy wymienić trochę informacji.
Tak, właśnie.
Wasze informacje dla nas są też przydatne, bo możemy się podzielić z większą ilością widzów tymi informacjami i każdy na tym coś skorzysta.
Mhm. No właśnie. No tak. Także no cóż, plażujemy.
Tak, plażujemy.
Dziękujemy, że jesteście z nami. <laughs> I jeszcze raz pozdrawiamy.
Tak, pozdrawiamy. A jeszcze tak chciałem się odnieść do kierowców, ci, którzy jadą do Chorwacji, bo ja tak zauważyłem, patrzyłem po autach i pierwsza rzecz, zostawcie uchylone szyby w autach, to jest bardzo ważne. Nie patrzcie, czy nowe auto, czy stare, tylko uchylajcie, bo jednak możecie sobie narobić krzywdy. Fakt faktem, że te dobrze wyposażone auta już mają systemy, które samoczynnie uchylają szyby, jak jest za gorąco w środku, ale nie wszyscy mają to.
No tak.
I poza tym pamiętajcie, jak macie na siedzenia coś kładźcie, jak słońce nagrzewa siedzenia, to kładźcie, bo później będzie gorące, a nie daj Boże będziecie mieć skórzaną tapicerkę, to jak wam dziecko siądzie, czy sami się dotkniecie, to możecie się poparzyć, będzie tak gorąco.
Mhm. Tak. Naprawdę to się mega nagrzewa.
I szybko, i to bardzo szybko się nagrzewa.
Mhm. Zwłaszcza jak są takie upały, około 30 i powyżej 30. A w lipcu tutaj potrafi być prawie 40 stopni, także jest gorąco.
No ale samo dzisiaj, może nawet jest lekko tak, czasami za chmurkę idzie słońce, to i tak jest mimo wszystko gorąco.
Ale też jest gorąco. Mhm. Woda lekko chłodniejsza niż wczoraj, ale jest nadal przyjemnie. Widzicie, leżymy i nie jest zimno.
Tak, no spokojnie tam.
Dzieciaki widać, że się kąpią tam dalej. Także super. No specjalnie przyjechaliśmy tutaj, możecie się dziwić, ale raz, że możemy nagrać dla was na spokojnie, a dwa, że no przyjemnie jest takie pobyć we dwójkę, bez hałasu, w ciszy, tylko szum fal i my.
Tak, tutaj taka spokojnie. Tak, dokładnie.
<laughs> No tak. Także chyba kończymy na tym ten odcinek.
Tak, tak.
Jeszcze na pewno będą odcinki inne, ale na razie się żegnamy, bo idziemy się kąpać.
A jeszcze chciałem się odnieść, tutaj chciałem was zaprosić wszystkich, nie mogę, chciałem was wszystkich zaprosić do Baśki Wody na Wino, tam do pana, który mamy filmik.
On nie może.
Idźcie tam, kupcie wino. Po pierwsze macie czyste pojemniki. Wiecie, że te pojemniki są świeżutkie, sterylne.
Mhm. Sterylne. Mhm.
Nie dostajecie po jakichś napojach, czy po jakich,
Kolach czy innych rzeczach, wynalazkach.
czy no też po butelkach jakichś z alkoholu innego, to nie wiadomo, czy to jest dobrze wymyte, ten
Tak. Tak, to w nowych butelkach fajnie.
wszystko nowe, ten cena jest naprawdę dobra. Za 1,5 litra 5,30, a tam na targu wszędzie sprzedają za 0,75, 8,10.
Bardzo tanie. Mhm. 8, 8, 10, 8, 10 euro, tak drogo.
Także naprawdę ten, warto, warto.
Mhm. I jeżeli pójdziecie, powiedzcie, że jesteście z rodzinki 4+1.
Tak, to na pewno dostaniecie rabat.
Tak, tak, na pewno coś będzie, bo pan się będzie bardzo cieszył.
Ci, co lubią rabaty, to tak, tak, tak.
<laughs> Także możliwe, że coś da. Dobrze, teraz już kończymy.
Tak, teraz już kończymy.
Także już do widzenia i do następnego odcinka. Pa, pa!
Papa.
Napiłam się soli, wody z solą.
A wiesz
No.
dlaczego ta woda jest taka słona? Bo wszyscy do niej sikają.
No jesteś okropny.
Ha!
Co?
Grażyna odpływa. Idziemy na głęboką.